Firma Kobe oferuje sprzedaż i montaż systemów centralnego ogrzewania, systemów solarnych, pomp ciepła oraz wykonawstwo kompletnych instalacji wodno-kanalizacyjnych.
Bardzo prosiłbym teraz może pana burmistrza, jakby coś może powiedział tutaj do nas jeszcze, no i, i rozpoczniemy tą dyskusję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja w imieniu burmistrza Andrychowa Tomasza Żaka, który bardzo przeprasza, że osobiście nie mógł tutaj przybyć, natomiast z uwagi na z jednej strony obowiązki, z drugiej strony to, że ma obchodzi akurat dzisiaj imieniny, więc ma bardzo dużo gości i w urzędzie niestety musi przebywać. Ja myślę, że jeżeli spotkanie dotyczy przedsiębiorców, to bardzo dobrze, że odbywa się w Andrychowie, bo Andrychów od zawsze słynął z tego, że był miastem właśnie bardzo przedsiębiorczym, gdzie ludzie sami brali sprawy w swoje ręce i starali się, że tak powiem, na własny rachunek pracować.
Nie ukrywam, że zależy mi, żeby dzisiaj też parę słów poszło o warunkach konkurowania w Unii Europejskiej, o perspektywach. Nie ma się co oszukiwać, że jesteśmy też w określonym czasie, teraz są setki, lawina swego rodzaju propozycji. Jedne z propozycji są po prostu takie, które w sposób szczególny uderzają w sektor przedsiębiorców. Za obietnicę jednej formacji w szczególności mają zapłacić małe i średnie przedsiębiorstwa, te, które są solą ziemi, krwiobiegiem całej gospodarki. To jest niezwykle istotne, aby nie dopuścić do tego, aby doszło do tak nadmiernego wzrostu obciążeń, bo to siłą rzeczy później uderza po prostu w tych, którzy świadczą pracę. Ja sobie zdaję sprawę, że dzisiaj jest fajny rynek, jest rynek pracownika, jest duża warka i to bardzo widać między podmiotami gospodarczymi, jak rywalizują o pracownika. To się odzwierciedla też i pewnie w funduszu wynagrodzeń, bo jak patrzymy to statystycznie, to ten fundusz wynagrodzeń, no może poza sferą budżetową, dosyć znacząco rośnie, rośnie w ostatnich latach. Mamy też duży deficyt rąk do pracy. To cała taka strategia, że sa-, jesteśmy samowystarczalni, ona po prostu absolutnie kupy się nie trzyma. Gdyby nie półtora miliona głównie obywateli, nie wiem, z Ukrainy, z Białorusi, z, z Gruzji, z Mołdawii, to, to dzisiaj po prostu Polska gospodarka by miała bardzo poważne problemy z, z zapewnieniem, że tak powiem, z wykorzystaniem mocy produkcyjnych, z, z zapewnieniem, że tak powiem, produkcji na poziomie, który jest niezbędny do tego, aby stale rozwijać konkurencyjność. Ja przypomnę, że wchodząc do Unii Europejskiej piętnaście lat temu nasz bilans handlowy to było czterdzieści miliardów i dziesięć miliardów deficytu. Dzisiaj mamy ponad dwieście miliardów złotych, dwieście miliardów euro obrotu i praktycznie zrównoważony, że tak powiem, eksport i import na, na podobnym poziomie. To się oczywiście co roku minimalnie zmienia, ale mniej więcej to pokazuje, jak mocno zwiększyła się konkurencyjność polskiej gospodarki na przestrzeni piętnastu lat. To jest pięciokrotny wzrost obrotów. Zaznaczyliśmy swoją obecność w Europie. No myślę, że, że, że gdyby nie nasze członkostwo w Unii Europejskiej, to ta dynamika wzrostu no byłaby radykalnie niższa. Nie chcę oczywiście mówić, żeby była połowę niższa, no ale pewnie tak by było, bo e, warto przypomnieć, że wspólny półmiliardowy rynek e, to jest dostęp bez jakichkolwiek barier. W przypadku, kiedy każdy kraj jest zupełnie odrębny, no to wówczas te bariery są nieporównywalnie większe. Cieszę się, że jest pani Ewa Wątroba. Ja w ogóle tak bym sobie życzył, jakby była możliwość, żebyście wspólnie z Maćkiem Koźbiałem byli gospodarzami tego spotkania i tutaj. <laughs> A, a pani, panią komisarz bym poprosił o to, żeby też powiedziała, jak z punktu widzenia Komisji Europejskiej, tych również perspektyw na przyszłość rozwoju gospodarki, jakie, jakie są perspektywy. Pewnie też warto dotknąć tego budżetu europejskiego właśnie w kontekście wsparcia badań i rozwoju przedsiębior- przedsiębiorczości.
O, o tym, jak Komisja Europejska, czyli europejski rząd widzi przedsiębiorców. Ja jestem odpowiedzialna za przedsiębiorczość, przemysł i za wspólny rynek, przemysł i przedsiębiorczość. Za wspólny rynek, czyli tę najważniejszą ekonomiczną cechę, która trzyma Unię Europejską razem. Szczególnie teraz po pięciu latach naprawdę to widzę, że Polska w, w, taka, jaka teraz jest, czyli to, o czym mówił pan poseł, pan marszałek Sowa, silna przedsiębiorcami, może korzystać na rynku europejskim, ale mając silny głos w stosunku do dużych, wielkich graczy. Wspólny rynek europejski, tak jak było powiedziane, to jest pięćset milionów ludzi, to jest ogromny rynek i on działa, jeśli chodzi o usługi, jeśli chodzi, i, i on działa, jeśli chodzi o towary. Natomiast jeśli chodzi o usługi, naprawdę dużo nam jeszcze brakuje. Ja starałam się przez pięć lat naprawdę bardzo walczyć o to, żeby te bariery, szczególnie dla polskich przedsiębiorców, a właściwie wszystkich przedsiębiorców z naszej części Europy, czyli z tej części Europy, która weszła do Unii piętnaście lat temu, żeby ta, te bariery niwelować.
Jedną z takich barier, być może Państwo pamiętają, są sprawy związane z transportem. To jest bariera, która naprawdę dla naszej części Europy jest bardzo dotkliwa. I tutaj naprawdę znowu zabrakło silnej postawy polskiego rządu. Ja to powtarzałam wielokrotnie, ale i, i lata to już mijają, ale uważam, że na przykład osiem lat temu taka sprawa w ogóle by nie doszła na poziom Komisji Europejskiej. A w przypadku Komisji Europejskiej, czyli zebrania komisarzy, okazało się, że ja jestem jedyną osobą, która krzyczy przeciwko temu. Żaden inny komisarz żadnego innego kraju się nie odzywał. Tutaj potrzeba bardzo silnego, bardzo silnej współpracy krajów, na przykład naszej części Europy, nie tylko Grupy Wyszehradzkiej, ale ogólnie mówię o naszej części Europy. A, a, a te kraje w tej chwili, ja mam takie wrażenie, to jest wrażenie moje z Brukseli, ale proszę mi się pozwolić z tym podzielić. Ja mam takie wrażenie, że te kraje w tej chwili, jak jest korzyść, to idą z Polską, a jak nie ma, to wybierają sobie innych, innych przyjaciół i koalicjantów. Tak kilka lat temu nie było. Kraje Grupy Wyszehradzkiej i kraje naszego regionu, Bałtowie, uważali Polskę za naturalnego lidera w wielu sprawach. I ja tu nie mówię o sprawach geopolitycznych dużych, tylko o sprawach bardzo dużych, ale na przykład budżetowych, stąd ten ogromny budżet dla Polski, który się w tej chwili już kończy. W sprawach środowiskowych, w sprawach wspólnego rynku. Te kraje uważały, że jak Polska coś powie i Polska za czymś lobbuje i takie jest stanowisko Polski, to wszyscy stoimy za nią murem, bo to jest dobre dla naszego regionu. W tej chwili takiej sytuacji nie mamy i to trzeba naprawdę bardzo o tym pamiętać, ponieważ to ma wpływ potem, koniec końców, na wszystkie regulacje. To, co wychodzi z Komisji Europejskiej, to jest, to jest stanowisko Komisji Europejskiej. Trzeba też ba- bardzo pamiętać, że w Unii Europejskiej mamy tak jak w Polsce parlament, komisję jako rząd europejski, ale mamy też trzeci element, którego w Polsce nie ma, czyli Radę, czyli głos krajów członkowskich. I właściwie każda decyzja, która zapada i która, mówię teraz Państwu o tym, co widać z Brukseli, ona wydaje się dość daleko od normalnego przedsiębiorcy czy od, od ziemi, ale każda decyzja, która tam zapada przez te trzy instytucje podjęta, ta decyzja prędzej czy później ma wpływ na nasze życie tutaj. Czy to są śmieci, czy to jest plastik, czy to są pieniądze dla przedsiębiorców w następnym budżecie. Jesteśmy w tej chwili w takim momencie, kiedy powiedzmy kończą się dyskusje nad budżetem, powinny się zakończyć jak najszybciej, ponieważ jeżeli się nie zakończą jak najszybciej, Witamy Panią Poseł Niedzielę, ponieważ jeżeli się nie zakończą jak najszybciej te rozmowy o przyszłym budżecie, to, to przyszły budżet będzie bardzo spóźniony. Co wszyscy Państwo i samorządowcy, i przedsiębiorcy wiedzą, jakie to jest dotkliwe. Wie, wszystkie poprzednie budżety niestety też były trochę pospóźniane, a ten ma szansę, niestety znowu, być jeszcze bardziej spóźniony, ponieważ w międzyczasie on się zaczyna od dwudziestego pierwszego roku, następny budżet, czyli właściwie za rok można by zacząć wydawać pieniądze. Ale mamy taką sytuację, kiedy powiedzmy ostateczna decyzja pod-, powinna zapaść o tym budżecie podjęta przez premierów, przerządy krajów w październiku tego roku, ale ta decyzja prawdopodobnie nie zapadnie, ponieważ z ostatnim października będziemy mieli lub nie mieli wyjście Wielkiej Brytanii, co ma ogromny wpływ na to, jak ten budżet będzie wyglądał, czy on będzie bez wkładu brytyjskiego, czy z wkładem brytyjskim, czy z jakimś wkładem pomostowym przez kilka lat, zanim wyjdą, znaczy jak wyjdą, ale żeby jeszcze uzupełniać budżet europejski. Więc jeśli, jeśli ta decyzja nie zapadnie teraz w październiku, no to być może zapadnie dopiero za rok. Wtedy wszystkie następne etapy tej budowy, czyli najpierw duża decyzja o tym, jaki budżet i jaki podział na poszczególne polityki, ale to są duże polityki, polityka spójności, polityka rolna, badania, rozwój, a potem to schodzi na dół, potem schodzi do Komisji Europejskiej i rządów, które mówią, w ramach polityki spójności Polska ma tyle pieniędzy, ale na co? I znowu wpływ mają różne polityki unijne na to i to dzielimy, więc będzie, będzie to opóźnienie po pierwsze znaczne, a po drugie już w tej chwili wiadomo, że no pieniędzy będzie mniej.